Siemanko, od godziny jedenastej w sklepie premium jest dostępny nowy pojazd, jest to Astron Rex. Dlatego dzisiaj nim zagram, żeby pokazać wam, jak on się prezentuje. Załoga, moduły oraz ulepszenia polowe, jakie mam na tym pojeździe, są teraz na ekranie. Jest to czołg, który ma magazynek. Średnie uszkodzenia na strzał to trzysta dwadzieścia, czyli potencjalnie możemy tutaj zrobić na magazynek tysiąc sześćset uszkodzeń, co oznacza, że możemy odesłać jakąś ósemkę do garażu, gdy na nas spikuje. Tylko jest jeden problem. Mamy tutaj cztery, po-, cztery pociski, cztery sekundy między pociskami, więc trzeba naprawdę uważać, żeby nie wychylić się pod jakiś czołg, który ma dobry D P M typu K P Z czy T czterdzieści cztery sto. Jeżeli chodzi o parametry działa, to mamy tutaj dwieście pięćdziesiąt penetracji na pociskach premium, tysiąc sto prędkości pocisku, na A P kach jest to sto dziewięćdziesiąt i dziewięćset czterdzieści pięć prędkości pocisku. Aj, szkoda, że jedziemy tylko we trójkę na górkę. <laughs> To nie wróży zbyt dobrej bitwy, tak mi się wydaje. Na papierze ten pojazd ma zero trzydzieści sześć celności, z modułami i ulepszeniami ma tam zero trzydzieści trzy z tego co pamiętam, więc nie ma żadnego problemu, żeby snajpić sobie do jakichś czołgów lekkich. O, jest siedem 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 na górce, on strzelił, nie wiem, czy uda mi się go trafić chociaż raz. Okej, dostał ode mnie jeden pocisk, może drugi. A i za zero. No jeszcze arta do mnie strzeliła. No cóż, jest Pantera. siedem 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 dostał ode mnie. Czy ta panterka będzie się na mnie wychylała? Tak, okej, dostała za trzysta trzydzieści cztery. Mam jeszcze jeden pocisk w magazynku. Nie wiem, czy chce się wychylać na tego obiekta. Dobra. Trzeba przeładować, mam trzydzieści sekund. Hmm, oni mają dwa dziewiąte tiery na górce, ja mam tylko hmm, M cztery czterdzieści dziewięć, to jest ósemka. No tak, my jesteśmy, jesteśmy w trójkę na healu, oni mają cztery czołgi, z czego dwie dziewiątki. No to niedobrze, bardzo niedobrze. O, mam jeszcze pięć sekund, zaraz spikuję tego obiekta. Okej, on strzelił. Zrobił bardzo duży błąd, że tutaj podjechał na blisko. Może uda mi się go wykończyć. No i no chyba, że się odbije. Super. Mam jeszcze dwa pociski. Nie wiem, czy uda mi się go wykończyć. Raczej nie. Dobra, muszę stąd uciekać. Muszę stąd uciekać jak najszybciej się da. Uciekaj tym A M X-em, nie możesz tutaj zostać. Nie możesz. Oj, niedobrze. Gdyby nie ten strzał za zero w tego obiekta, to bym go wykończył i może wtedy bym miał jakąś szansę na górce, a tak niestety muszę stąd uciekać. No to nie wygląda zbyt dobrze dla nas w tej bitwie. Ten Kunze Panzer zaraz wiedzie. Kurczę, mogłem tam zostać. Jakbym został tam obok tego A M X-a, to bym dał teraz magazynek tego Kunze Panzera, no tylko kto by się spodziewał, że ten Kunze Panzer w taki sposób wyjedzie.
Okej. Cofnij pode mnie, cofnij, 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 cofnij. On nie cofnie, dobra. Leo na gąsce. Nie muszę stąd uciekać i czekać na moich sojuszników. Zajmę sobie taką pozycję, że będę mógł robić damage na przejeździe tutaj. No, Super Pershing do mnie przyjechał, okej. No i jak to wygląda? Teraz trzeba czekać, aż oni tutaj wyjadą. Cofnij tym Pershingiem, nie możesz tak grać. Bo dostaniesz właśnie bardzo dużo damage'a. I nie będziesz miał H P, żeby teraz przyjmować. No to nie wygląda zbyt dobrze w tym <laughs> momencie. Okej, Is ode mnie dostał. A i szkoda, że to nie weszło z trakiem. A mogło. Okej, mam jeszcze jeden pocisk w magazynku. Może uda mi się przebić jakiś pojazd, który tutaj się wychyli. O, Leo, Leo. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie, oni już się raczej nie wychylą. No, Progetto jedzie mi na plecy. Muszę włączyć przeładowanie. No jest trzy osiem, mamy stratę trzysta H P. Okej. Czy ten Progetto mnie zaświecił? Chyba nie, nie, nie zaświecił mnie. Mam jeszcze piętnaście sekund do przeładowania. No i ten Progetto zaraz rozwali nam te dwadzieścia osiem prawdopodobnie. Mam jeszcze sześć sekund. Mm. Nie no, nic już tutaj nie zrobię. Wjadę na tego Progetto, może go wykończę, ale to będzie jedyne, co zrobię w tej bitwie. Typ pięćdziesiąty dziewiąty mnie zaświecił. Progetto. On ucieka ode mnie. Chrysler się pode mnie wychyli? Nie, nie wychyli. Progetto ode mnie uciekł. Jest też czterdzieści cztery sto na środku. Może uda mi się wykończyć tego Chryslera. Okej, jest. Mam jeszcze trzy pociski w magazynku. siedem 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 na mnie jedzie. Jest na jeden strzał, muszę tylko dobrze przycelować. Tak samo Progetto jedzie mi na plecy. A nie, on wyjedzie mi frontalnie. No i nie trafiłem. Mogłem tu przycelować, a nie strzelać takiego snapa. Było bez sensu. Dobra, Progetto odesłany do garażu, ale zaraz te czterdzieści cztery sto mnie wykończy. O, udało mi się jeszcze uciec. Może uda mi się zrobić jeszcze jeden pocisk w tej bitwie, chociaż w to wątpię. Mam osiemnaście sekund przeładowania. Nie, raczej nie. Może uda mi się zramować tego T czterdzieści cztery sto? Kurczę, teoretycznie ta bitwa jest jeszcze do wygrania. Jakbym tego T czterdzieści cztery sto tutaj rozwalił.
O. Arta strzeliła, na całe szczęście mnie nie wykończyła. Ok, to są dwa pojazdy, które są na jeden strzał. Ok, T czterdzieści cztery sto zrobił błąd, wyjechał pode mnie. Ten obiekt teraz może tutaj pikować. O, pikuje. Dobra, udało mi się uciec jakimś cudem. O, i to bez spota, teoretycznie. A, i Arta mnie wykończyła za dwanaście splashem. Kurczę, ale szkoda. Naprawdę szkoda. No cóż, dobra, to ja nie przedłużam i zaraz zobaczymy się na wynikach tej bitwy. Pierwsza bitwa zakończona porażką, trzy tysiące siedemset uszkodzeń, wynik drużynowy, raport szczegółowy i lecimy z drugą bitewką w tym odcinku. Ensk po raz kolejny dziewiąte tiery, dlatego wziąłem sobie zestaw, gdzie mam trzydzieści pocisków premium, bo nie ukrywam, nie chcę strzelać do T dziewięćdziesiąt pięć, mam sto dziewięćdziesiąt penetracji. Jest T pięćdziesiąt pięć A na środku, on mnie raczej zaświeci, jak będę tutaj przejeżdżać. Oj, ale kamera się zbugowała. O, no dostałem spota, tak jak mówiłem. Spróbuję spuszować tutaj zielone. Nie wiem, jak to wyjdzie. A siedemdziesiąt pięć ze mną puszuje. No dobra, to powinniśmy wygrać zielone bez żadnego problemu. Jak będę miał tutaj dziewiąty tier, tym bardziej, że... O, jest Skorpion. Dostałem spota na tym przejeździe, kurczę, szkoda. Tutaj będzie przestrzał na Skorpiona, a i nie trafiłem. No i drugiego pocisku niestety też nie trafiłem. No dobra, jest Tygrys jeden na bazie. On jest na awku, spróbuję sobie do niego strzelić. To jest darmowy damage, jakby nie było. O, dobra, to nie jest awk. Tylko to jest chyba bot, tak mi się wydaje. Może uda mi się go podpalić? Nie, niestety nie. Dobra. Skorpion odesłany do garażu, jest jeszcze I K V. Tygrys jest na trzy strzały. Lansen zajął sobie nasyp. Jak, jak będę miał przeładowanie, to się wychylę na, na tego Lansena, chociaż nie wiem, czy będę mógł go przebijać. Prawdopodobnie nie. Musiałbym podjechać tutaj od środka. No to tak zrobię, tym peronem. Jak podjadę tutaj, to tego Lansena będę mógł wyjąć bez żadnego problemu. I to jest chyba dobry pomysł. Nie chyba, tylko na sto procent. Dobra, mamy przewagę tysiąc sześćset H P. A Lansen mógł już stamtąd uciec teoretycznie. No zaraz zobaczymy. Jak się tutaj wychylę, to zacznę do niego strzelać. No chyba, że uciekł, to wtedy zacznę strzelać do Jagdpantery. Tygrys zaraz będzie w garażu. O, jest Lansen. Okej, to była dobra decyzja, żeby tutaj przyjechać. Jest bok wieży. O, Jagdpanther tutaj przyjechał. Muszę go wykończyć.
Dobra, odesłane do garażu, jest Lansen. Ten Lansen w ogóle na mnie nie patrzy, dziwne. Okej. trzydzieści sekund przeładowania i zaraz pojedziemy na tego Defendera. Lansen jest na jeden strzał. Okej, dobra, odesłany do garażu, super. Jest Defender na peronie. Jeszcze dziesięć sekund do przeładowania, kurczę. Ale mnie zablokował tym E siedemdziesiąt pięć. No co prawda tutaj troszkę się wepchnąłem. <laughs> Dobra, Defender, Defender. Okej, on się na mnie nie patrzy. Mogę się wychylić na niego bez żadnego problemu. Jedź tym E siedemdziesiąt pięć dalej, dalej, dalej. Trzeba wyjechać na tego Defendera i go sklipować. Dostał. Czy on będzie do mnie strzelać? Nie. Tylko nie zasłaniaj tym defen- Defenderem E siedemdziesiąt pięć. Czemu oni go jeszcze nie wykończyli? No właśnie, dobra. Jest Pantera na jeden strzał. Zaraz ją wykończę. Ok, odesłana do garażu. Jest V Z z mojej lewej strony. Jak on stoi? Dobra. Mam jeszcze jeden pocisk w tym magazynku. Dobra. I przeładowanie. Mam nadzieję, że zdążę jeszcze strzelić do tego T dziewięćdziesiąt pięć chociaż raz. Standard powinien mieć problemy, żeby go przebijać. Ja mam jeszcze ile? osiemnaście sekund. Kurczę, tylko on wyjeżdża pod nasze czołgi. Dobra, jeszcze dziesięć sekund. No, prawdopodobnie zdążę. Jeszcze trzy sekundy. Dobra. No może hmm, całego klipa na pewno nie zrobię. Ale chociaż dwa pociski. O. Dobra, no i wykończ go tym standardem, super. Mam jeszcze trzy peski w magazynku, zostały czołgi, które są na jeden strzał. Może uda się wykończyć jeszcze tego V Z, który tutaj jest. Chociaż ten na siedemdziesiąt pięć prawdopodobnie w niego wjedzie i go wykończy, tak mi się wydaje. Aj. Ale dobra, bitwa wygrana, także co? Ja nie przedłużam i zaraz zobaczymy się na wynikach tej bitwy, bo nie ma sensu, żebym pokazywał wam, jak gonimy V Z. Druga bitwa zakończona zwycięstwem, cztery tysiące uszkodzeń, as pancerny, wynik drużynowy, jest to drugi damage, top exp, raport szczegółowy i lecimy z trzecią bitewką w tym odcinku. Studzianki, ósme tiery, wezmę sobie po raz kolejny zestaw, gdzie mam trzydzieści pocisków premium. Nie chcę się odbijać, jak tutaj pojadę na blisko. Mam nadzieję, że moi sojusznicy tutaj ze mną zjadą w to miejsce. To znaczy im pomocy, to może zjadą, chociaż nie wiem. Obawiam się, że jak tutaj zjadę, to zginę w pierwszych trzydziestu sekundach tej bitwy. Hmm, Okej. Nic tutaj nie przyjechało, a to dziwne. Jest Pantera, ale ona tutaj nie zjechała na całe szczęście.
O, T siedemdziesiąt siedem prawdopodobnie będzie tutaj zjeżdżać. Nie, nie będzie. Okej. Wyspotowałem Skodę T pięćdziesiąt sześć, a i sam dostałem spota teraz. I dostałem od Patriota. Muszę się schować. O, Astron tutaj przyjechał. Trzeba go rozwalić. Dobra, dostał, jest na jeden strzał. Zaraz go wykończę prawdopodobnie, chyba że ten typ zrobi to za mnie. Nie, nie zrobi. Dobra, mam jeszcze dwa pociski. Jedzie Defender. Mam jeszcze jeden pocisk. Kurczę, szkoda, że moi sojusznicy tutaj nie przyjechali, bo ten Defender zaraz mnie poskłada. A mam jeszcze dwadzieścia sekund do przeładowania. No to nie jest zbyt dobra informacja dla mnie. On mnie po prostu zaraz porobi. Oj, niedobrze. Mam jeszcze dziesięć sekund do przeładowania. Oj, a moi sojusznicy zaczęli tutaj padać na tej flance. No to... Mam takie przeczucie, że ta bitwa nie zakończy się zwycięstwem. Tym bardziej, że zaraz ten, no właśnie, jest T siedemdziesiąt siedem. O, zginął. Może uda mi się wykończyć tego Defendera? Nie, odbiłem się od tego gąski. No może teraz? trzysta osiem, polosuj mi proszę, polosuj, bo nie chcę przyjąć drugiego pocisku. No super, nie polosowało. Jeszcze jakieś tutaj bugi są. O, gwardzista idzie mi na plecy i Pantera. Kurczę, no. Wystarczyłoby, żeby jeden czołg tutaj przyjechał do mnie. Naprawdę jeden, ten Centurion. O, Centurion teraz jedzie, no serio. Mogłeś to zrobić minutę wcześniej, by nie było tego problemu. No okej, dobra. Także co, ja nie przedłużam i zaraz zobaczymy się na wynikach tej bitwy. Trzecia bitwa zakończona zwycięstwem, tylko dwa tysiące dwieście uszkodzeń, sześćset po spocie, wynik drużynowy. Jest to drugi damage o dziwo i drugi exp, raport szczegółowy i lecimy z czwartą i ostatnią bitewką w tym odcinku. Ostatnia bitwa odbędzie się na mapie Granica Imperium, ósme tiery. Tylko kurczę, pytanie, co ja tutaj mogę zrobić, bo to jest ta gorsza strona. No cóż, zaryzykuję i podjadę tutaj w to miejsce. Rzuciło mnie z gorszej strony na granicy Imperium, ale mam pewien pomysł. Chcę pojechać tutaj w to miejsce i zobaczę, co uda się zrobić <laughs> o, w ten sposób. Niestety drużyna przeciwna, jak zajmie sobie tę pozycję, to ma o wiele lepsze właśnie bicie na nas. Może grać na wieżę bez żadnego problemu, a tutaj może być problem z tej strony. No ale cóż, zaraz to sprawdzimy, jak to się potoczy w tej bitwie. Jedzie ze mną Lis, mam nadzieję, że ten Emil do nas dołączy. Proszę, chodź tutaj. Chodź, jesteś tu potrzebny. O, skręcił, skręcił, super, dobra. Na całe szczęście ten gracz tutaj nie posłuchał. Jest K P Z. Dostał takiego snapa. O, dobra, ten K P Z prawdopodobnie zaraz zostanie odesłany do garażu. A, i szkoda, że nie udało mi się go postawić na gąsce. Szkoda, szkoda, mam jeszcze trzy pociski w tym magazynku. Nie wiem, czy uda mi się jakoś trafić tego K P Z, czy nie. Okej, dostał. Ja dostałem za zero. Nie wiem, czy chcę ryzykować. Nie, chyba nie. Wolę nie przyjmować żadnego pocisku. O, jest T trzydzieści cztery dwa.
Teoretycznie mogę podjechać od prawej strony i tego T trzydzieści cztery dwa wypchnąć jakoś. O K P Z się wychylił w momencie, gdy ja akurat przejeżdżałem, ale to był timing. Mam spota cały czas. Progetto ucieka. Jest ten T trzy, o właśnie, jest tutaj. A, i odbiłem się od niego, kurczę. Niedobrze, bardzo niedobrze. Dobra. No i teraz przeładowanie. trzydzieści sekund, mogę się wycofać na spokojnie. Nie wiem, czy zauważyliście, ale jak wystrzelamy cały magazynek, to w mgnieniu oka <laughs> możemy się wycofać. Ten pojazd ma maksymalną prędkość na wstecznym trzydzieści trzy na godzinę i osiąga ją w bardzo krótkim czasie. Dobra, mam jeszcze trzy sekundy, może tę fałeczkę jakoś? Oj, żebym nie dostał teraz. Może po włazie? Dobra, dostał. Dobra, muszę się zająć drugą stroną. Jest T trzydzieści cztery trzy, który się wychylił po raz kolejny na mnie i dał mi takiego snapa. No nie ukrywam, nie podoba mi się to, co zrobił ten gracz. Jest Astron Rex na środku. Kurczę, jakbym się postarał, to miałbym na, nie, na niego bicie. O, jest. Dobra, jest na jeden strzał. Może uda mi się go wykończyć za sekundę. Oj, dobra. Dobra, włączę przeładowanie. I z tego co widzę, to większość pojazdów z drużyny przeciwnej jest na linii zero. Hmm. Nie wiem, czy chcę to puszować, bo mogę się wywalić w ten sposób. Chociaż nie, oni tam puszują linię A. Dobra. To pojadę im na plecy. Pojadę im na plecy, chociaż tutaj mogę spotkać jeszcze Lynxa i L T T B K. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, że tak robię. O, jest Lynx. Jeszcze trzy sekundy. O, nie mam spota. Tego Lynxa może uda mi się odesłać do garażu. O, on chyba wyszedł z bitwy, tak mi się wydaje. Dobra, włączę przeładowanie i jadę na plecy temu Isowi. Nie, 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 ja tam nie mogę jechać. Trzeba po damage dusić. No jest L T T B. Kurczę, miałem jeszcze trzy pociski w magazynku. Jakbym je wykorzystał, to miałbym teraz dodatkowe tysiąc uszkodzeń prawdopodobnie. Cofnij się, cofnij, cofnij, pode mnie. Okej. sto dwadzieścia dwa T M puszuje naszego Astron Rexa. Dobra. Oj, Skorpion. Dobra, dostał ode mnie jeden pocisk. Mam jeszcze dwie sekundy, może uda mi się go wykończyć. Tak jest, odesłany do garażu. Jest Skorpion. W zasadzie to dwa Skorpiony. Ja mam jeszcze trzy pociski w magazynku. Jest L T T B, na którego mam przestrzał. Czy on się na mnie przestawia? Nie, on ucieka. Skorpion zaraz może mnie spikować. O, jest L T T B. Czy on mnie zaświecił? Chyba tak. Mam jeszcze sekundę, może uda mi się go wykończyć. No i za zero, kurczę, szkoda.
Dobra, odesłany do garażu. Ten skorpion chce mnie spikować. Niedobrze. Mm, bardzo niedobrze. Dobra, spróbuję uciec od niego, żeby mnie nie wykończył. Okej, wyjedź tutaj pod Isu, no, wyjedź. O, nie wyjedź. Mam jeszcze dziesięć sekund do przeładowania. Okej, Astron Rex wykończył Skorpiona. I trzeba jechać teraz po tego, który jest tutaj. On ma chyba pięćset H P, z tego co pamiętam. O nie. O nie. A mogłem do prawej pojechać. Naprawdę szkoda. Chciałem tutaj zrobić damage, a się wywaliłem. No dobra, to ja nie przedłużam i zaraz zobaczymy się na wynikach tej bitwy. Ostatnia bitwa zakończona zwycięstwem, trzy i pół tysiąca uszkodzeń, tysiąc odbitego, trzysta po spocie. Wynik drużynowy, jest to top damage, top exp, raport szczegółowy. Tak wygląda dzisiejsza sesja. siedemdziesiąt pięć procent zwycięstw, trzy tysiące czterysta średnich uszkodzeń, tysiąc pięćset średniego expa. Podsumowując, Astron Rex przypadł mi do gustu. Podoba mi się to, że możemy ściągnąć właśnie na magazynek ósemkę. Ale obawiam się, że granie tym czołgiem nie będzie należało do zbyt łatwych. Trzeba naprawdę uważać, ze względu na to, że mamy cztery sekundy między pociskami. Do tego mamy na wieży taki wielki właz dowódcy, w który wszystko wchodzi. Na pancerzu też zbytnio nie możemy polegać, także no ciekawy pojazd. Ciekawy. Jeżeli będziecie chcieli, to zrobię jeszcze materiał na temat tego czołgu, jak już odblokuję wszystkie ulepszenia polowe. A na ten moment to by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Trzymajcie się, miłego dnia. Pa, pa!